Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Gajowy i dzisiaj zapraszam Was do kolejnego filmu, w którym będziemy mówić o odświeżaniu monitora, czyli hercach, tak. Dzisiaj mam dosyć ciekawą możliwość przetestowania monitora A O C. Jest to monitor e, AGON A G dwa cztery jeden Q G e, z funkcją G-Synca. O tym zaraz będę opowiadał. E, dostałem ten monitor z uprzejmości e, firmy SAROTA P R, którzy pomagają się rozpromować firmie A O C. Ja dostałem ten monitor tylko do testów, także muszę go zwrócić, nie zapłacili mi za tą reklamę, nic w tym stylu, tylko dali mi możliwość przetestowania tego monitora za darmo, z czego i tak jestem bardzo zadowolony, bo nie będę kupował monitora, który kosztuje parę tysięcy, tylko po to, żeby zrobić filmik, a teraz mam taką możliwość i podsumuję to na końcu tego filmu, co myślę o tym monitorze, ale też zrobię osobny filmik na temat recenzji tego monitora, ale przejdźmy do rzeczy. Mam kartę graficzną GeForce'a G T X tysiąc siedemdziesiąt Gaming Z, która pozwoli mi użyć tego G-Synca razem z tym monitorem, a zaraz Wam wytłumaczę, co to ten G-Sync jest. Także tu jest karta, a tu jest monitor. Tak, to jest ten monitor, on może wyświetlić sto sześćdziesiąt pięć herców, czyli dosyć dużo w porównaniu do sześćdziesięciu. Duży przyrost, tak. Oraz ma ten Quadra H D czy Q H D, nie wiem co to jest, dwa pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, Shadow Control, dużo, dużo, dużo pierdół. Zaraz e, przejdziemy do innego punktu widzenia GoPro, żebyście widzieli dokładnie, co się będzie działo tutaj z monitorami, dlatego już teraz zapraszam. Dobrze, udało mi się ustawić te monitory i tą kamerkę tak, żeby było jak najlepiej, ewentualnie będę robił wam zoomy, żebyście widzieli dokładnie, co się dzieje, aczkolwiek i tak później ustawimy jeszcze ka- kamerkę na przechwytywanie większej ilości klatek na sekundę, żeby to później spowolnić i wam pokazać, ponieważ ludzkie oko, zacznijmy tylko yy, od tego szybkiego faktu, że ludzkie oko nie przechwytuje klatek na sekundę. To są bzdury, co ludzie mówią o trzydziestu klatkach, o stu klatkach, o dwustu klatkach na sekundę. Ludzkie oko tego nie widzi. My nie jesteśmy komputerami, my nie rejestrujemy obrazu cyfrowo, my po prostu biologicznie potrafimy widzieć ruch, nawet jeżeli szybko obrócimy głowę, to i tak nie widzimy klatek albo po prostu klatkowania czy czegoś. My, nam się po prostu obraz lekko rozmazuje, aczkolwiek uwierzcie mi, że widzimy okiem różnicę pomiędzy sześćdziesięcioma klatkami i trzydziestoma, między sześćdziesięcioma a stu dwudziestoma, między stu czterdziestoma czterema a dwustu czterdziestoma widzimy tą różnicę. Podobno jest jakiś limit, że widzimy maksymalnie tysiąc klatek na sekundę, ale no uwierzcie mi, że jeszcze nie widzieliście takiego monitora. Ja też nie widziałem takiego monitora, który tyle wyświetla, dlatego nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy widzimy różnicę między tysiącem klatek na sekundę a dwoma tysiącami. Po prostu nie jest, nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć, bo żaden monitor tego nie wyświetla. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda typowo w grze w porównaniu między sześćdziesięcioma a stu sześćdziesięcioma pięcioma, to możecie przewinąć film. Ja może zrobię tutaj jakiś znacznik w opisie, żebyście się nie męczyli za bardzo. Ale ja teraz powiem jeszcze parę rzeczy o tym G-Syncu i V-Syncu. Żeby was nie zanudzać, jak najszybciej, jak najsprawniej spróbuję to wytłumaczyć.
V-Sync chodzi o to, że komputer dostosowywuje klatki na sekundę do wyświetlania ich przez monitor. Czyli jeżeli mamy sześćdziesięciohercowy monitor, to gra będzie sp-, spowalniała do sześćdziesięciu klatek na sekundę po to, żeby ten obraz się nie nakładał, tak jak to widzieliście pewnie w wielu filmach, jeżeli Was interesuje ten temat. Oczywiście ja mam nadzieję, że się nie mylę, ale jeżeli się mylę, to na pewno znajdzie się ktoś, kto to wytłumaczy w komentarzach. To jest już wasza kwestia, ale staram się to robić jak najlepiej. Natomiast G-Sync działa na odwrót. G-Sync sprawia, że prędkość odświeżania herców na monitorze jest dostosowywana do klatek na sekundę w grze. Czyli nie tracimy prędkości, ten input lag, czyli reakcja na kliknięcie myszką oraz to, co się dzieje w grze i na monitorze, jest mniejsza niż podczas V-Synca, ale też jest. I w tym momencie ten monitor spowalnia albo przyspiesza w zależności od gry. Czyli jeżeli mamy sto czterdzieści cztery klatki na sekundę, a herców mamy sto sześćdziesiąt pięć, no to wtedy ten monitor spowolni do stu czterdziestu czterech klatek. A jeżeli mamy trzysta klatek, no to monitor będzie wyświetlał sto sześćdziesiąt pięć herców, tyle ile tylko potrafi i tak jakość będzie dobra. Nie widać tego klatkowania, natomiast pytanie się nasuwa, czy jest to warte kupna, ten G-Sync, FreeSync z A M D i tak dalej. Czytałem trochę opinii przed nagrywaniem tego filmu oczywiście i wydaje mi się, że nie jest to warte tej kwoty, którą wydajemy na tego G-Synca, ponieważ yy, tak jak widzieliście dużo pro graczy w C S A na przykład, oni grają bez V-Synca, pomimo tego, że też nie mają G-Synca i tak dalej, mają czterysta klatek na sekundę, powinno być yy, mnóstwo tego nakładania się klatek, ale oni tak jakby tego albo nie widzą, przynajmniej ja tego nie widzę, im więcej klatek, tym jest to mniej zauważalne. Tak samo ten input lag, czyli to opóźnienie podczas klikania myszką czy klawiaturą, jest znikomy, praktycznie go nie ma. A jeżeli mamy jakiegoś G-Synca albo V-Synca, no to niestety, ale to się powiększa i podczas y, pro meczy niestety to może zadecydować o tym, czy kogoś zastrzelimy, czy nie. Teraz Wam pokażę dosyć ciekawy test U F O. Możecie go zrobić też na swoim komputerze. Wystarczy, że wejdziecie w przeglądarkę, wpiszecie test U F O kropka com i zobaczycie tutaj właśnie prędkość wyświetlania ym, waszego monitora oraz klatek na sekundę. I tu macie, będą, e, będą, będą takie porównania, co się tutaj dzieje. E, tak, ja mam za dużo <laughs> rzeczy włączonych prawdopodobnie tutaj. E, albo też nagrywam właśnie O B S-em, ale już trochę przyspiesza. Jak nie nagrywam O B S-em, to jest tego trochę więcej. sto sześćdziesiąt pięć praktycznie. Dlatego ja później wyłączę nagrywanie O B S-em i włączymy sobie tylko kamerkę i zobaczycie, jak to wygląda. Ale możecie już stwierdzić, nie wiem właściwie, czy to będzie widać na kamerce, czy nie. Spróbujemy też zobaczyć to w O B S-ie, że ten górny pasek, jeżeli będziemy go śledzić, to te gwiazdy i ten statek kosmiczny, one nie są tak bardzo rozmazane, jak na przykład przy siedemdziesięciu F P S-ach, pięćdziesięciu czy trzydziestu pięciu. Po prostu chodzi o to, że jak obracamy cały ekran, podczas gry na przykład w C S A, zaraz to zobaczycie, no to wtedy jak szybko obrócimy, no to będzie ten obraz tak rozmazany, bo te klatki nie zdążą się po prostu zrenderować, że nie, nie zobaczymy na przykład kogoś, kto się czai tam za rogiem, nie? A jeżeli zobaczycie tutaj w stu dwudziestu F P S-ach szybko przewiniemy ten ekran, to jesteśmy w stanie zobaczyć każdą gwiazdkę yy, po kolei i tak dalej i wtedy będziemy w stanie gościa zobaczyć i zastrzelić, prawda? Czyli im więcej herców, tym lepiej gramy. Dlatego to jest bardzo, bardzo, bardzo istotna rzecz dla pro graczy, no i też graczy, którzy chcą mieć naprawdę dobrą jakość podczas gry i nagrywania, tak jak streamerzy i gamerzy, prawda? Ok, tu zrobimy jeszcze raz test U F O na tym sześćdziesięciohercowym monitorze. sześćdziesiąt klatek, sześćdziesiąt herców i tak to wygląda. Teraz spróbujemy to nagrać w spowolnionym tempie, żeby zobaczyć różnicę. Tutaj przedstawiam Wam monitor pierwszy, czyli ten A O C, który ma sto sześćdziesiąt pięć herców i zobaczcie sobie na samym końcu teraz, jak ten pierwszy pasek płynnie się porusza nawet po spowolnieniu filmu cztery razy. Teraz zobaczycie ten mój drugi monitor BenQ, który ma tylko sześćdziesiąt herców odświeżania i zobaczcie, jak te sześćdziesiąt klatek wygląda po spowolnieniu cztery razy. I zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy tymi monitorami sześćdziesiąt i sto sześćdziesiąt pięć. Wyobrażacie sobie grać tak w C S A? Ja tak grałem. Tutaj chciałem Wam zrobić test dwóch monitorów naraz, czyli grania w tą samą grę w tym samym czasie na dwóch monitorach, jeden sto sześćdziesiąt pięć herców, ten po lewej, a drugi sześćdziesiąt herców, ten po prawej. Niestety limitacje karty graficznej albo systemu, nie jestem pewny, nie pozwalają nam wyświetlać gry w różnych prędkościach odświeżania klatek na monitorze. Mi się wydaje, że ludzie to robią trochę w inny sposób, ale mi brakuje sprzętu, dlatego będę musiał to zrobić osobno. Teraz w C S-ie zapuściłem benchmarka, czyli to jest ta sama mapa, ta sama animacja i udało mi się to w miarę zmontować razem, czyli możecie zobaczyć po lewej stronie sto sześćdziesiąt pięć herców, a po prawej stronie sześćdziesiąt herców. W tym samym momencie na tej samej mapie dokładnie ta sama animacja, dlatego teraz spowolnimy filmik i zobaczycie za chwilę, jak to będzie się miało do odświeżania dla naszych oczu. To jest po prostu po to, żeby Wam pokazać, że nie zobaczycie na YouTubie testu monitora stu dwudziestu, stu czterdziestu i wszystko co powyżej sześćdziesięciu klatek na sekundę, po prostu się nie da tego zobaczyć poprzez YouTube'a. Ale kiedy spowolnicie ten filmik i uzyskacie sześćdziesiąt klatek na sekundę, no to wtedy dopiero będziecie widzieć tą różnicę, którą normalnie zobaczycie na własne oczy, tylko że w pełnej prędkości oczywiście.
Ten test zrobiony jest po to, żebyście naprawdę uwierzyli, że jak zobaczycie to na własne oczy, to tak jak w tym spowolnionym tempie wszystko jest ładniejsze, bardziej płynne, nie klatkuje, po prostu jest więcej informacji, więcej danych i dlatego myślę, że warto po prostu inwestować w taki monitor, jak gramy dużo albo chcemy wejść na scenę e-sportową. Jest to totalny must to have czy coś w tym stylu, dlatego takie małe porównanie. O, i jedziemy dalej, teraz będziemy mm, po prostu grać, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Niestety materiał z C S A się nie zachował, ale mam jeszcze Overwatcha, na którym to fajnie widać. Em, tutaj będziecie mieć te dwa monitorki, u góry sześćdziesiąt, na dole sto sześćdziesiąt pięć. Pełna prędkość i jak widzicie nie widać chyba za dużo różnicy przy nagrywaniu monitora. Zaraz spowolnimy o pięćdziesiąt procent i może zobaczymy coś więcej. Dobrze, widzimy teraz, em, dalej na dole jest bardziej płynnie niż u góry. Tego się spodziewałem w zasadzie. I jak się przyjrzycie, to na tym górnym ekranie bez tego V-synca widać, jak ekran się nakłada. Możecie się temu przyjrzeć, chyba że spowolnimy obraz teraz jeszcze o połowę. dwadzieścia pięć procent i teraz przy obracaniu zauważcie, jak te klatki się nakładają, a na dole z G-Syncu, w G-Syncu nie ma tego efektu i obraz gra jest cały czas mega, mega płynna. Dlatego myślę, że jeżeli chcecie zrobić upgrade monitora, to lepiej wydać raz a dobrze i kupić sobie coś naprawdę mocnego i dobrego. I teraz, korzystając jeszcze z okazji, chciałbym sprawdzić, czy będziecie w stanie zobaczyć różnicę w nagraniu przez O B S, kiedy nagrywam trzydzieści klatek na sekundę, sześćdziesiąt klatek na sekundę oraz dziewięćdziesiąt klatek na sekundę, ponieważ YouTube, wiadomo, ma limit sześćdziesięciu klatek na sekundę, jednak jeżeli animacja została nagrana bardziej płynnie i została wrzucona do jakiegoś programu, na przykład Vegasa, który renderuje ten film w jakiś inny sposób, czy wydaje się być gra bardziej płynna, czy też nie, czy po prostu przy sześćdziesięciu klatkach jest limit i to już jest koniec. Chciałbym, żebyście rzucili okiem, porównali, a potem jeszcze wrzucę trzy filmiki naraz w tym samym momencie, żebyście mogli porównać i jestem ciekaw, czy będziecie myśleli, że was tro-, troluję, czy też nie. Czy dobrze oznaczyłem te filmy trzydziesto-, sześćdziesięcio- i dziewięćdziesięcioklatkowe i chciałbym, żebyście poświęcili pięć sekund, żeby napisać komentarz, e, czy one są dobrze oznaczone, czy też nie. Zaraz będziemy kończyć, a ja zapraszam Was zaraz na końcówkę, czyli podsumowanie tego monitora, te, tych herców w ogóle i tego całego tematu tutaj. Niestety, kiedy zwiększamy ilość klatek na sekundę, przy tym samym bitrate'cie ich jakość troszeczkę spada, dlatego im więcej ich będzie, tym jakość może wydawać się troszeczkę słabsza, ale płynność będzie wydawała się większa, chyba że będziemy zwiększać bitrate, yy, w ten sam sposób jak klatki.
Tak jak mówiłem przed sekundą, teraz macie trzy nagrania i mam nadzieję, że je dobrze oznaczyłem. Ja wiem, czy je dobrze oznaczyłem, czy nie, ale jestem ciekawy, czy wy yy, stwierdzicie, czy też dobrze to zrobiłem, czy specjalnie się pomyliłem, a może, a może są dobrze. I zasadnicze pytanie brzmi, czy jest różnica pomiędzy sześćdziesięcioma klatkami a dziewięćdziesięcioma? Czy jest sens nagrywać bardziej płynne filmy na YouTube'a, skoro limit to sześćdziesiąt klatek na sekundę? Tak więc tak to wygląda właśnie w praktyce, te herce, ten G-Sync, ten V-Sync i tak dalej. W grach to wygląda mm, troszeczkę inaczej, ale uwierzcie mi, że z tymi hercami to jest tak jak na przykład z jedzeniem, że ktoś wam mówi, że coś jest niedobre i będziecie cały czas myśleć, że to jest niedobre, dopóki sami nie spróbujecie i okaże się, że coś jest zajebiste. Tak samo jest z monitorami. Sam tak uważam, że jak już wypróbowałem monitor sto sześćdziesięciopięciohercowy czy tam sto czterdziestoczterohercowy, to do sześćdziesiątki już nie chcę wracać, natomiast prawdopodobnie cena jest tak wysoka, że sobie i tak na niego nie pozwolę jeszcze, ale to nie o to chodzi. Tak samo są opinie na temat dwóch monitorów, że jeżeli macie jeden monitor, to jest ok, ale jak macie teraz dwa monitory i streamujecie i nagrywacie i macie czat i tak dalej, no to potem już nie chcecie wracać do jednego, bo tak jakby wam brakowało jednej ręki, prawda? Dlatego warto sobie wypróbować, warto zobaczyć, jak to działa i nawet jeżeli oglądaliście mój film i troszeczkę was do tego przekonałem, troszeczkę wam wytłumaczyłem, o co w tym chodzi, to i tak musicie spróbować sami. Uwierzcie mi, że pieniądze nie będą zmarnowane, ale i tak warto się przekonać, znowu mówię to słowo, jak to działa i jak to wygląda, bo jest to po prostu coś pięknego dla waszych oczu, jak gra potrafi pięknie, płynnie chodzić. Mam nadzieję, że film wam się podobał, że zostawicie dobrą ocenę oraz jakiś komentarz, może wiecie troszeczkę więcej na ten temat. To jest naprawdę bardzo obszerny dział, jeżeli chodzi o komputery, dlatego można by było o tym gadać dzień i noc, natomiast myślę, że w tym filmiku to już wystarczy, bo już robię go trzecią godzinę, prawdopodobnie jeszcze edycja mnie czeka, <laughs> dlatego może na dzisiaj już wystarczy, a serdecznie też Was zapraszam do kolejnych filmów, o których teraz wspomnę. Będzie to film na temat tego monitora, tego Agona <laughs> oraz będzie to na temat FreeSynca, V-Synca, G-Synca i, i czegoś jeszcze. Także mam nadzieję, że wrócicie do mnie, zasubskrybujecie kanał i nie przegapicie kolejnego filmu. <laughs> Dobra, kończę już. Nie oceniajcie oczywiście mojej gry, bo to było na potrzeby filmu. I żegnam się z wami. Dzięki, że wpadliście, dzięki, że zahaczyliście o mój film. No i pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się cieplutko, życzę miłego dnia i nocy. No i pa.